Dzień dobry, Mariusz Maksymiuk. Mamy wakacje, a temat typowo edukacyjny. Zaraz okaże się, że mamy do przekazania bardzo ważne i ciekawe informacje zarówno dla studentów, jak i dla maturzystów. Jestem w Państwowej Szkole Wyższej imienia papieża Jana Pawła drugiego w Białej Podlaskiej. Ze mną e, profesor zwyczajny, doktor habilitowany Józef Bergier, rektor uczelni i pani doktor Marta Chodyka, prodziekan Wydziału Nauk Ekonomicznych i Technicznych na uczelni e, papieża Jana Pawła drugiego w Białej Podlaskiej. Drodzy Państwo, ciekawe i ważne informacje macie do przekazania. Może zaczniemy od, od maturzystów. Panie rektorze, jak poszły w tym roku matury i jaką macie receptę dla maturzystów?
W ostatnich dniach wszyscy z niepokojem przyjęliśmy informację w całym kraju, w tym w naszym mieście, że blisko jedna trzecia młodzieży nie zdała matury. W związku z tym, że nasza uczelnia kształci na osiemnastu kierunkach studiów, w tym na pięciu magisterskich i na wielu kierunkach, które dotyczą nauk ścisłych typu informatyka, mechanika i budowa maszyn, budownictwo, uznaliśmy za stosowne, żeby wyjść naprzeciw młodzieży, którą, która jest jeszcze przed egzaminami, i zaproponować bezpłatne zajęcia wyrównawcze z matematyki z wykładowcami naszych kierunków ścisłych. I stąd w naszym gronie pani dziekan tego Wydziału Nauk Ekonomicznych i Technicznych, która chciałaby podzielić się inicjatywą tego wydziału i podzielić się szczegółowymi informacjami o naszym zamiarze. Pomóc młodzieży, która jeszcze w okresie wakacji musi poddać, czy chciałaby poddać się egzaminowi maturalnemu.
Pani dziekan, w takim razie jaki pomysł ma uczelnia dla tych, którzy tą maturę z matematyki no, nie poszła im tak, jak oni by chcieli?
Dla maturzystów, którzy nie zdali matury w pierwszym terminie z matematyki, proponujemy zajęcia wyrównawcze bezpłatne dla tych uczniów, które, na których będziemy mogli przekazać im wiedzę z matematyki potrzebną do egzaminu poprawkowego, który odbędzie się dwudziestego szóstego sierpnia tego roku. Chcielibyśmy na tych zajęciach omówić z nimi wszystkie zadania z egzaminów maturalnych z matematyki od roku dwa tysiące dziesiątego i mamy nadzieję, że to bardzo pomoże im w przygotowaniu się do egzaminu poprawkowego, a jednocześnie następnie dalej dla kandydatów na studia.
Jak będą wyglądały te zajęcia? Kiedy będą się odbywać? Gdzie się zgłosić, żeby wziąć w nich udział?
Zajęcia będą się odbywały w naszej uczelni, będą prowadzili nasi wykładowcy.
Proponujemy uczniom pięć spotkań po cztery godziny, także na każdym spotkaniu omówione zostaną zagadnienia z matury z poszczególnych roczników od dwa tysiące dziesiątego roku. Zajęcia będą organizowane, planujemy od czternastego lipca, na przykład w poniedziałki, taki proponujemy termin uczniom, do osiemnastego, do jedenastego sierpnia. I w tym czasie planujemy właśnie omówić wszystkie te zagadnienia, czyli jest to miesiąc czasu, kiedy będziemy mogli pomóc uczniom przygotować się jeszcze raz do egzaminu z matury.
Dobrze. To jeszcze jak mają się zgłosić te osoby? Do kogo, gdzie?
Tak, będą, rozpowszechnimy plakaty, na plakatach będą podane informacje, proponujemy zgłoszenia mailowe bądź telefoniczne do pracownika naszej uczelni. Dziękuję.
Rodzi się pomysł kolejny. Nie pomoc tylko teraz w wakacje dla tych, którzy nie zdali matury, ale może spróbujmy, pani dziekan, przed kolejnymi maturami z dużym wyprzedzeniem zaprosić do naszej uczelni i gdybyśmy mogli w tej chwili podjąć wspólnie taką deklarację, to ona mogłaby być już zapowiedzią dla młodzieży naszego powiatu, naszego miasta, by przed maturą z dużym wyprzedzeniem można ją także przygotowywać bezpłatnie, co jest ważne w naszej uczelni, bo nie jest tajemnicą, że większość rodziców korzysta z pomocy korepetycji, korepetycji płatnych. Także to spotkanie jest okazją nowej naszej zapowiedzi, oprócz tej nadzwyczajnej wakacyjnej w tym roku.
A czy dopytam, tylko matematyka, czy być może nawet i inne przedmioty?
Ja sądzę, że jest to możliwe w odniesieniu do innych przedmiotów. Sięgnijmy do analizy, które przedmioty oprócz przedmiotów ścisłych stworzyły trudności. To, o czym powiedziałem, jeżeli oferujemy dzisiaj osiemnaście kierunków studiów, w tym pięć kierunków magisterskich, to znaczy, że praktycznie do każdego z przedmiotów jesteśmy w stanie być przygotowani i służyć, co chciałbym podkreślić, bezpłatną korepetycją, gdyby posługiwać się tym tradycyjnym terminem wśród młodzieży i rodziców.
Czyli maturzyści w tym momencie spokojnie czekają na informacje, na plakaty. Prawdopodobnie na, na Państwa stronie, stronie internetowej uczelni też będzie wiadomość yy, dotycząca tych właśnie korepetycji i wtedy udają się do uczelni i robią to, co jest wskazane na plakacie. Dobrze. E, Drodzy Państwo, to mamy maturzystów, e, ale również i studenci mogą liczyć na dobrą informację dzisiaj. Panie rektorze, dobra informacja dla studentów.
Trybunał Konstytucyjny podważył zapis w ustawie Prawa o szkolnictwie wyższym o płatnym drugim kierunku studiów. W związku z tym uczelnie, wyprzedzając kolejne decyzje ministerialne, podejmują własne działania decyzjami Senatu uczelni. Nasz Senat kilka dni temu podjął decyzję o tym, że studenci studiujący w Państwowej Szkole Wyższej na drugim kierunku studiów będą mogli studiować bezpłatnie.
I to, jak sądzę, bardzo dobra informacja dla naszego lokalnego środowiska, między innymi dlatego, że tak bogata oferta. Powtórzę ponownie, przedstawiamy ofertę aż osiemnastu kierunków studiów, w tym pięciu kierunków studiów magisterskich. Pod tym względem należymy do najlepszych uczelni tego typu jak nasza w kraju. Żadna uczelnia nie przedkłada tak bogatej propozycji pięciu studiów magisterskich i może przypomnę te nowe dwa, w który, które w tym roku rozpoczynamy, to bezpieczeństwo narodowe oraz pielęgniarstwo.
Zapytam, panie rektorze, to byłby problem dla studentów Państwowej Szkoły Wyższej? Dużo jest takich osób, które studiują dwa kierunki tutaj w Białej Podlaskiej.
Jest grupa kilkunastu procent studentów, którzy są zdecydowani po pierwszym roku sięgać, głównie po pierwszym roku, kiedy już odpowiadają sobie, to był dobry wybór, sięgać równocześnie po drugi kierunek studiów. To jest na przykład łączenie pedagogiki z kierunkami medycznymi, czy na przykład informatyki z budownictwem. Student dzisiaj na trudnym rynku pracy wie, że jeżeli będzie posiadał dwa takie uprawnienia, czyli dwa dyplomy jednego kierunku i drugiego, będzie atrakcyjniejszym na studiach wyższych, po studiach wyższych. Ale chciałbym też przy tej okazji powiedzieć, że już przygotowujemy się do podwójnych dyplomów polsko-ukraińskich. Takie porozumienie mamy podpisane z Ukrainą, z Uniwersytetem Technicznym w Tarnopolu. Student ukraiński będzie studiował na pierwszym roku na Ukrainie, drugim, trzecim roku w naszej uczelni i na czwartym roku, bo tyle trwają studia inżynierskie na Ukrainie, pełne cztery lata, powróci do swojej uczelni. No, jest to coś nowego, <clears throat> coś, na co bardzo oczekują studenci z Ukrainy, bo w ten sposób będą mieli dyplom Unii Europejskiej, kiedy jeszcze w niej są nieobecni.
Informacje dla studentów i dla maturzystów zostały przekazane, ale panie rektorze, uczelnia, mimo że są wakacje, pracuje. Macie kolejne pomysły, realizujecie kolejne plany. Jak wygląda życie z uczelni podczas wakacji? Co ciekawego w planach?
Życie uczelni oprócz <clears throat> tradycyjnych zajęć dydaktycznych to prężnie działający Uniwersytet Trzeciego Wieku, także liceum akademickie oraz oferta tegoroczna gimnazjum przy naszej uczelni, co pokazuje, że chcemy integrować się z naszym lokalnym środowiskiem. Stąd nowością dla osób starszych w tym roku jest propozycja studiowania na studiach stacjonarnych dla studentów w wieku pięćdziesiąt plus. Na kierunku zdrowie publiczne przedkładamy propozycję specjalności zdrowie osób starszych. Jest to coś nowego, coś wyjątkowego, ale chciałbym powiedzieć, że takie inicjatywy już w Polsce dla osób starszych zafunkcjonowały na kilku uniwersytetach. To jest ta nowość.
Zakładamy, że w tym roku akademickim zbliżającym się będą u nas studiowały na studiach stacjonarnych także osoby pięćdziesiąt plus. To jest szansa znalezienia się też na rynku pracy lub zdobycia wiedzy o swoim zdrowiu, co jest niesłychanie ważne, kiedy już przechodzimy na odpoczynek, jesteśmy na emeryturze. Głęboko wierzę, że lokalne środowisko skorzysta z tej propozycji. Mamy pierwsze zgłoszenia ze słuchaczy naszego uniwersytetu.
Tyle na dzisiaj z Państwowej Szkoły Wyższej. Ze mną profesor zwyczajny, doktor habilitowany Józef Bergier, rektor uczelni i pani doktor Marta Chodyka, prodziekan Wydziału Nauk Ekonomicznych i Technicznych. Pani prodziekan, tylko dodam, że te, te zajęcia z matematyki prowadzone będą w małych grupach, więc spokojnie czekajmy na informacje. Drodzy Państwo, ja bardzo dziękuję. Zapraszamy na strony internetowe Państwowej Szkoły Wyższej. Do zobaczenia.
Dziękujemy za spotkanie w murach naszej uczelni.